Mówić? Jest niedzielny poranek, wraz z znajomymi zebraliśmy się w lesie w Granówku, gdzie obrączkujemy ptaki. Rozstawiliśmy 12-metrową sieć w lesie, tutaj za nami. No i czekamy, czy coś się w końcu złapie. Mamy wrzesień. Jest to czas, kiedy ptaki rozpoczynają swoją wędrówkę, lecąc z północy na południe w cieplejsze rejony świata, gdzie po okresie zimy wracają z powrotem do nas na lęgowiska. No my tutaj obrączkujemy ptaki takie jak sikory, piecuszki, pierwiosnki, kapturki, różnego rodzaju inne pokrzewki, jak na przykład gajówka. Łapią się także drozdy, mysi króliki, kowaliki, dzięcioły, czy też pełzacze leśne oraz ogrodowe. Obrączkowanie ptaków to metoda naukowa, która polega na znakowaniu ptaków za pomocą specjalnych obrączek bądź plastikowych znaczników w celu badania wędrówki danych ptaków. Na takiej obrączce znajduje się kilka znaków alfanumerycznych. Każdy ptak ma swój numer, dzięki czemu możemy wiedzieć, gdzie nasz dany osobnik przeleciał, jaki pokonał dystans i w jakiej był także kondycji. Podczas obrączkowania ptaków ptaka mierzymy, oznaczamy jego wiek, płeć, także możemy go zważyć oraz oznaczyć ilość tłuszczu, która mówi nam, w jakiej jest ptak kondycji i w jakim momencie swojej wędrówki. Każda osoba biorąca udział w obrączkowaniu jest uczona wyciągania ptaków z sieci w sposób bezpieczny dla danego ptaka. Tutaj Mateusz pokazuje Łukaszowi, jak w sposób profesjonalny wyciągnąć ptaka z sieci.
Osoba uprawniona do obrączkowania ptaków wyciąga ptaka z worka, następnie mierzy go oraz oznacza co do wieku, płci oraz gatunku. Każdy ptak wypuszczany jest na wolność. Tutaj mamy obrączki na ptaki. W zależności od gatunku ptaki dostają różne wielkości. Od najmniejszych elek. To są takie obrączki. Dostają je na przykład pierwiosnek i mysi królik. Są też obrączki większe, jak na przykład ta, którą dostaje kos. Oraz obrączki na jakieś ptaki drapieżne, typu orlik czy tam myszołów, a także obrączka największa na łabędzia niemego. Mamy też tutaj kolorowe znaczniki, ja mam tylko na sikory. Są to plastikowe znaki trzyliterowe, dzięki którym łatwiej jest odczytać ptaka na przykład przy karmniku. Właśnie planujemy zimą sobie zaobrączkować tymi tutaj plastikami sikory koło naszych karników, abyśmy mogli łatwiej sprawdzać, gdzie one się przemieszczają. Do przenoszenia ptaków z sieci do punktu obrączkarskiego służą woreczki, które są szyte przez moją babcię. Woreczki te są bezpieczne dla ptaków, gdyż ptak będący w środku ma ciemno, więc się aż tak bardzo nie boi.
W czasie wolnym między obchodami, gdyż obchody odbywają się w czasie między godziną lub między 30 minutami, możemy obserwować sobie ptaki. To jest właśnie główne nasze zajęcie. Wtedy możemy sobie zobaczyć, co ciekawego znajduje się na niebie. Używamy lornetek, lunet. Teraz na przykład widzę tam na horyzoncie sobie leci myszołów i poluje coś w polu. 8, 1, 4, 3. 68. Tutaj mamy zeszyt obrączkarski, gdzie osoba zapisująca ptaki pisze takie informacje jak data, godzina, typ obrączki, seria, numer obrączki, status, sieć, nazwa łacińska ptaka, płeć, jeśli da się określić, wiek. Sprawdzamy też ilość tłuszczu, jaką ptak sobie posiada, długość skrzydła oraz ogon.
Pamaj, samiec, wiek 1, tłuszcz 0, 65. Do fotografowania ptaków używamy często siatek maskujących, dzięki którym ptaki mogą sobie spokojnie żerować, a my w tym czasie robimy im zdjęcia. Czekaj, teraz.
No nie,
Ptaki można obrączkować w różnych środowiskach. My dzisiaj obrączkujemy ptaki w lesie, który znajduje się 2 km od Granowa. Jest to las mieszany z różnymi drzewami. No i tutaj między innymi znajdują się takie charakterystyczne owoce, na których dużo ptaków żeruje, dlatego jest to dobry punkt do łapania ptaków, gdyż ptaki tutaj się zatrzymują, aby nabrać sił oraz się najeść. Podczas obrączkowania ptaków częstymi gośćmi są ludzie starsi, którzy opowiadają nam o przyrodzie, którą oni pamiętają.
Zamiast taki śrutowy to te kule jak... Ale go trafił, a mu trafił go w przód, nie? Te przednie nogi w łopatki.